Dzień dobry, dobry wieczór. Szanowni Państwo, witamy na pomeczowej konferencji prasowej. Witamy trenerów obydwu zespołów i poprosimy o tradycyjne krótkie podsumowanie tego, co działo się przez ostatnie 90 minut na arenie Kielc. Na początku trener drużyny gości.
Standardowo chciałem oczywiście podziękować zawodnikom, że realizowali pewne rzeczy, które żeśmy gdzieś tam sobie nałożyli, natomiast cały czas mamy problem z tym, że musimy wykorzystywać sytuacje, które gdzieś tam się stwarzają. Wiedzieliśmy dokładnie, że Korona jest zespołem, który w ostatnich czterech spotkaniach łącznie z pucharowym wygrała 3 mecze, jeden zremisowała, także jest to przeciwnik bardzo, bardzo wymagający. W związku z tym staraliśmy się zagęścić środek pola i postępować w defensywie po to, żeby zabrać troszeczkę miejsca przede wszystkim i Andrzejowi Niedzielanowi, i tutaj wchodzącym środkowym zawodnikom. No, druga połowa, stały fragment gry, na który uczulałem, bo Korona to jest mocny punkt, nad którą uczuliliśmy, mocny punkt. No i cały czas gdzieś tam brakuje, nie wiem, czy tego szczęścia, czy pewnych elementów, żeby ta składanka naszego zespołu zafunkcjonowała we właściwy sposób. Dziękuję.
Dziękuję i o podsumowanie proszę trenera Marcina Sasala.
Trzeba się cieszyć może najpierw o tym, że przynajmniej przez kilka godzin będziemy na pierwszym miejscu w tabeli i to jest, myślę, że ważne. Ważne, że drużyna w trudnym momencie, bo w meczu było kilka trudnych momentów, troszeczkę była odporna, udało się wygrać. Mówię udało, bo mieliśmy różne momenty, więcej złych niż dobrych. Przestrzegałem przed tym, że Śląsk jest zespołem bardzo groźnym. Trzy sytuacje w pierwszej połowie, myślę, że doskonałe i interwencje obrońców i Zbyszka Małkowskiego uratowały nas przed bramką. To nie ma co tutaj mówić. Rzeczywiście pierwszy strzał oddaliśmy celny w światło bramki i od razu bramka, która rzeczywiście pomogła nam uwierzyć, bo do tej pory, do momentu strzelenia bramki nie bardzo nam się kleiła gra. Nie potrafiliśmy wykonać dwóch, trzech podań. Być może Śląsk zagrał bardzo dobre spotkanie. Tu trzeba do tego podejść, że na pewno byli zdeterminowani, a my dzisiaj mieliśmy słabszy moment, ale sztuką jest w takim samym słabym momencie wygrać spotkanie. No i myślę, że przynajmniej w części meczu moi piłkarze zasłużyli na to, że nieprzypadkowo zdobywa się 14 punktów w 7 meczach. Gramy dalej, jedziemy do Chorzowa. Plan Minimum żeśmy zrealizowali, możemy coś jeszcze nadrobić przed następną przerwą reprezentacyjną. Odnośnie Andrzeja Niedzielana, bo tutaj to jest właśnie takie pompowanie balonika i już szukanie nie wiadomo jakich rzeczy, statystyk i tak dalej. To przeszkadza wszystkim, nawet tak doświadczonemu zawodnikowi jak Andrzej. Ja do niego pretensji nie mam. Znalazł się w dwóch bardzo dobrych sytuacjach. Drużyna w miarę wygląda fizycznie. Jak ktoś zagrał słabo, jest zmiana dzisiaj, świetna zmiana Pawła Kaczmarka. Myślę, że każdy to zauważył. Myślę, że podsumowując te kilka kolejek początkowych, jesteśmy i w dobrym miejscu, i szczęśliwi z wyników. O stylu gry pojutrze już nikt nie będzie pamiętał. Dziękuję.